Chyba każdy słyszał o Carlu Gustawie Jungu, o jego koncepcjach nieświadomości, archetypu, cienia, animusa, animy. Jest to myśliciel, który wywarł wielki wpływ w XX wieku i także w XXI wieku nadal ma wielkie znaczenie. Bardzo, bardzo często różne osoby się na niego powołują, często występuje w różnych książkach. Jung dużo odwoływał się do religii, do duchowości, także do ludzkiego życia i do kwestii Boga. I poza tym, co w ogóle jego myśl jest bardzo rozległa, zresztą on sam tutaj dużo różnych takich bardzo ciekawych w swoich książkach i takich rozprawach pisał bardzo dużo takich ciekawych po prostu rzeczy. Zresztą ja sam bym go nazwał mianem, jakby nie patrzeć, gnostyka. Zresztą ciekawostka jest też taka, że on sam nosił gnostycki pierścień, na którym był wąż, który symbolizował według niego Chrystusa. Była też tam kobieta, była też taka ósemka jako symbol takiego właśnie nieskończoności. No i Jung tutaj też odwoływał się trochę na przykład w swoim takim kazaniu do zmarłych, to tam pojawia się postać Bazylidesa, czyli chrześcijańskiego gnostyka z II wieku naszej ery. Ale tutaj ja się skupię na tym, co ostatnio mi tak przykuło uwagę, chociaż w zasadzie już w tamtym roku o tym, jak zacząłem czytać Junga, to o tym się dowiedziałem i podzielę się tym, ponieważ tutaj to jest kwestia przede wszystkim tego, jak Jung patrzył na życie, co w życiu powinno się robić, co jest w życiu ważne i też kwestia błędów. I też przekażę na koniec, też to przedstawię w postaci cytatu z książki i jego przemyślenia na temat postaci Chrystusa i także samego życia i tego, co warto w życiu robić. Więc Jung mówił o tym, że człowiek powinien skupić się na tym, żeby przeżyć swoje życie najpełniej jak potrafi, a kluczem do tego jest poznanie samego siebie i w oparciu o tą wiedzę, o tą taką właśnie swoją prawdę, trzeba zrealizować taki jak najpełniej swój potencjał, przy tym też zwraca uwagę, żeby nie obawiać się tych błędów, ponieważ to jest wpisane w ludzkie życie. I tutaj też zwraca uwagę na to, że człowiek też musi odwoływać się do czegoś takiego większego niż on i on o tym mówił, o tej takiej zbiorowej nieświadomości, którą też określał, z tego co rozumiem, Bogiem. W każdym razie też Jung tutaj zwracał uwagę na to, że po prostu człowiek po prostu potrzebuje poznać siebie, też przemyśleć wiele rzeczy i tutaj wskazywał, że wiek około tam 36 lat, między 36, 40 czy po 40, to człowiek po prostu już ma jakiś zasób różnych doświadczeń w różnych sferach, relacji, pracy, jakichś też swoich zainteresowań. W każdym razie każdy jakiś tam zasób doświadczeń ma i wtedy musi sobie zadać pytanie, co chce w tym życiu robić, co jest dla niego ważne i za czym tak naprawdę pójść. No i tutaj Jung odwołał się do tego, po prostu do odwołania się do swojego wnętrza, do swojego serca i tego, co po prostu człowieka w tym momencie życia pociąga, co z nim po prostu rezonuje. I mówił, że jeżeli z kimś na przykład rezonuje wiara w Boga, jakaś konkretna religia, czy jakaś taka duchowość ponadreligijna, to powinien w to iść po prostu i tak w pełni powiedzieć temu całkowicie tak i realizować to. Jeżeli ktoś na przykład z kolei nie odnajdywał się w kwestiach wiary, religii, był ateistą albo chciał się skupić na nauce czy na sztuce w ogóle w innej sferze, to też powinien w to po prostu iść, ponieważ to jest jego ścieżka i to jest po prostu możliwość przeżycia tego życia tak, jak on chce, w zgodzie z sobą. I to było bardzo ważne w myśli Junga, żeby człowiek stał się tą taką pełnią i też w pełni przeżył to życie. I to było kluczowe. I on tutaj też mówił o tym, że błędy są czymś naturalnym. Człowiek nie powinien obawiać się tego, że popełnia się błędy, tym bardziej, że dzięki błędom też zyskujemy doświadczeniem, poszerzają też naszą wiedzę na temat chociażby tego, czego nie chcemy w życiu, co nie jest dla nas ważne albo czego powinniśmy unikać. Też może też rozszerzyć perspektywę na to, że może to też sprzyjać temu, że mamy większe współczucie wobec też innych, ponieważ gdy popełniamy same błędy, to też nie jesteśmy tacy surowi w ocenianiu innych ludzi. Tym bardziej też czasem warto sobie zadać pytanie, czy te błędy, które widzimy z perspektywy czasu, czy właśnie one nie złożyły się na to, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, ponieważ to wszystko jest takim procesem i to ciągle się zmienia i wszystko ma jakiś swój wpływ. I tutaj na koniec, znaczy jeszcze nawet tak od siebie, inspirując się tym, co mówił Jung, ale też wcześniej, to już samo to, że po prostu każdy człowiek powinien mieć świadomość tego, że ma życie i szansę, by je przeżyć tak, jak chce, w zgodzie z sobą i na tyle najlepiej, ile potrafi. Uważam, że to jest takie kluczowe. No i tutaj zacytuję z kolei też to, co Jung mówił na przykładzie Jezusa Chrystusa. No tutaj to będzie miało tak dość może obrazoburczo, niemniej jednak warto to rozpatrzyć, ponieważ Jung też nie miał oporów, mimo że nie miał oporów, żeby do postaci tak jak Jezus czy Budda interpretować je w duchu psychologii, w tych jego takich poszukiwań, ponieważ zawsze mówi, że on jest po prostu takim filozofem i badaczem, który różne rzeczy oglądał z różnych stron i nie obawiał się tego w jakiś sposób nawet podważać. Także teraz przeczytam ten fragment, który według mnie jest bardzo inspirujący i też warto się nad tym zastanowić i przemyśleć. Chrystus przeżył swoje życie w absolutnej powadze. Przeprowadził szczery eksperyment, ale nie było to niczym innym więcej jak tylko kompensacją. Na krzyżu jego poczucie misji opuściło go, ponieważ jednak żył w pełni i z poświęceniem zwyciężył, przyoblekłszy się w ciało zmartwychwstałe. My wszyscy musimy Czynić właśnie to, co uczynił Chrystus. Musimy przeprowadzić własny eksperyment, musimy popełniać błędy, musimy urzeczywistnić własną wizję życia, a wtedy pojawi się błąd. Jeśli staracie się unikać błędów, nie żyjecie. W pewnym sensie można nawet powiedzieć, że każde życie jest błędem, albowiem nikt nie znalazł prawdy. Kiedy będziemy wieść życie w taki właśnie sposób, poznamy Chrystusa jako brata, a Bóg naprawdę stanie się człowiekiem. Brzmi to jak potworne bluźnierstwo, ale to nie tak, albowiem tylko wtedy możemy zrozumieć Chrystusa, gdy będziemy próbowali Go pojąć tak, jak On pragnął być rozumiany, jako bliźniego. Tylko wtedy Bóg stanie się w nas człowiekiem. I wreszcie ostatnia sprawa, o której pragnę powiedzieć każdemu z was, drodzy przyjaciele. Znoście swe życie dobrze, jak umiecie, nawet jeśli zasadza się ono na błędzie, albowiem życie musi być niedoskonałe, człowiek zaś często dociera do prawdy na drodze błędu. A wtedy, jak Chrystus przeprowadzicie swój eksperyment, bądźcie ludzcy, starajcie się zrozumieć, łaknijcie wglądu, stawiajcie hipotezy, kładźcie zręby pod własną filozofię życia, a wtedy być może poznamy ducha żywego w nieświadomości każdego indywiduum, wtedy staniemy się bratem Chrystusa.